Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Martwej Gąsienicy. Zajmiemy się układem limfatycznym. Składa się on z śledziony, grasicy, żyły podobojczykowej i wielu licznych naczyń limfatycznych rozciągniętych po całym ciele. A ja wam szczerze, że układ martwej gąsienicy, ten limfatyczny, tak naprawdę nie ma nic związanego z układem limfatycznym człowieka, ponieważ w naczyniach limfatycznych człowieka płynie limfa. Z kolei w naczyniach limfatycznych martwej gąsienicy transportowane są substancje odżywcze, które wspomagają umieranie na odcinku. W późniejszych czasach pojawi się ankieta, w której będziecie mogli wybrać, czy chcecie w następnym odcinku zobaczyć układ wydalniczy, hormonalny czy nerwowy. Decyzja zależy jedynie od Was, a tymczasem zapraszam do obejrzenia innych odcinków, takich jak ostatni odcinek, który się pojawił. I to koniec.